Słuchajcie, serio, cześć. Słuchajcie, robimy właśnie naszą słynną chyba już trochę lasagne. I poka- postanowiłam, że pokażę Wam mniej więcej, jak my to robimy. Nie będzie to taki stricte przepis, bo nie mielibyśmy na to czasu, żeby to tak idealnie nagrać. Ale pokażę Wam co i jak i na pewno ogarniecie. I generalnie robimy lasagne z tak naprawdę dwoma sosami, bo robimy sos szpinakowy, robimy sos y, pomidorowy z granulatem i cebulą, jak widać. No i do tego mamy tutaj makaron do lasagne, zazwyczaj starcza jedna paczka, tu jest granulat sojowy do sosu pomidorowego, jest passata, czosnek do sosu szpinakowego i pewnie zużyjemy pół takiej paczki. I tutaj jest posiekane pół cebuli. Także tak to na razie wygląda. Dodatkowo tutaj gotują się ziemniaki na sos serowy. I to, co teraz generalnie robimy, to tak naprawdę robimy na raz dwa sosy. Tutaj gotują się już ziemniaki na ser z ziemniaka. Tutaj mamy dużą patelnię, na której zrobimy sos pomidorowy i jeszcze na mniejszej zrobimy szpinakowy. Podejrzewam, że szpinakowy zrobimy na bazie tego jogurtu. To jest planton bez cukru. Najzwyklejszy, smakuje trochę jak kefir. E, więc tak to będzie wyglądało. Później ugotujemy makaron, no i będziemy składać, także trochę tego jest, ale to, co później wychodzi, jest warte zachodu chyba, co?
No, żebyś wiedziała.
Także siekamy, kroimy i pokażę Wam to dalej. E, fuck. E, teraz podsmażam cebulę. Generalnie my zawsze dodajemy do tej cebuli odrobinę cukru, żeby się lepiej zeszkliła. Jakby zaczęła się przypalać, to dodajemy po prostu odrobinę wody. No i czekam, aż się zeszkli. Tutaj dorzuciłam trzy czwarte szklanki granulatu sojowego. I tak naprawdę podsmażam go tylko z cebulą, aż po prostu zacznie pachnieć. I potem do tego dodam przyprawy. To tutaj tak naprawdę możecie przyprawić tak, jak lubicie sos pomidorowy. Ja pewnie dodam czosnek, bazylię, trochę oregano albo po prostu miks ziół. Troszkę soli i pieprzu. No i doleję do tego całą taką półlitrową pasatę. Przepraszam Was za te odgłosy wody, ale Damian właśnie zmywa.
Już nie. Przestaję.
Cześć.
Siema.
I tutaj poszło tak, miks ziół do pizzy, trochę papryki słodkiej, trochę czosnku i trochę papryki wędzonej. I teraz to chwilę podprażam, potem dodam całą pasatę i pewnie około pół szklanki wody, żeby granulat mógł spęcznieć. No i tak naprawdę mamy gotowy sos pomidorowy. No i tutaj mamy już pasatę, mamy też trochę wody, to jest takie mniej więcej pół szklanki. I teraz tak naprawdę czekamy, aż granulat spęcznieje i sos wtedy gęstnieje, także będziemy mieli już z głowy i będzie cały sos gotowy.
Potem doprawiamy to tylko tak naprawdę solą i pieprzem do smaku, ewentualnie jeszcze więcej ziół czy czosnku. No i tutaj mam teraz mniejszą patelnię, tutaj wrzucę trochę czosnku, tutaj jest dwa ząbki posiekane. Dorzucę pół paczki szpinaku, to jest pewnie około dwustu chyba gram, takiego w brykiecie. No i będziemy lecieć dalej. Zostawiam teraz szpinak razem z czosnkiem pod pokrywką na chwilę, żeby się rozmroził. Tutaj już jak widzicie sos pomidorowy nam bardzo zgęstniał, ale podejrzewam, że będzie jeszcze trochę gęstszy. Także chwila, jak widzicie, to dosłownie ile minęło, może z trzy minuty i ten granulat już zaczął pęcznieć, także szybka robota. I taki sos możecie też użyć po prostu jako sos do makaronu. Też jest super. Jak ziemniaki już są miękkie, to można je wtedy odcedzić yy, i trochę ostudzić, zanim będziemy je blendować. Słuchajcie, sos jest gotowy. Generalnie powinien być tak trochę rzadszy niż do makaronu. Jak szpinak się już cały rozmrozi i puści wodę, to trzeba dać mu chwilę, żeby ta woda trochę odparowała. I wtedy dodajemy sobie taki jogurt, tylko na najmniejszym gazie. Ja dodaję zazwyczaj najpierw pół, a później patrzę, jaka konsystencja mi będzie odpowiadała. Chociaż tu już widzę, że chyba pójdzie cały. I tak naprawdę mieszam to z jogurtem, dodaję do tego odrobinę soli. Yy, I właściwie to jest wszystko. Kwestia jest tylko tego, żeby dobrać odpowiednią konsystencję. Jak na moje gusta, sosy do lasagne powinny być trochę rzadsze niż sosy, które byśmy dodali do makaronu. Więc w tym momencie mamy coś takiego i podejrzewam, że chyba jednak połówka wystarczy. Także mieszam to dokładnie, zostawiam to na najmniejszym gazie. No i tak naprawdę tyle. Doprawiam to trochę do smaku solą, pieprzem, ewentualnie jeszcze dorzucam czosnek granulowany. I drugi sos mamy gotowy. Tutaj widzicie, wstawiliśmy wodę na makaron, bo teoretycznie ten makaron, zarówno ten z Tesco, jak i ten z Lidla, podobno nie trzeba go obgotowywać, natomiast my to zawsze robimy tak do takiej, ym, no może nie al dente, to za dużo powiedziane, ale jak już da się go, że tak powiem, pozginać trochę, to wtedy go wyciągamy i wtedy z niego formujemy lasagne. Słuchajcie, tutaj mamy około dwieście do dwustu pięćdziesięciu gramów gotowanych ziemniaków. Odrobinę, dosłownie szczyptę kurkumy, ewentualnie zamiast kurkumy możecie po prostu ugotować kawałek marchewki razem z ziemniakami. I tu jest jeszcze szczypta wędzonej papryki. A, i ziemniaki jak były gotowane, to były gotowane w osolonej wodzie. I teraz do tego jeszcze pójdą płatki drożdżowe. I tych płatków pójdzie pewnie tak koło takiej kopiastej łyżki.
Ja bym to dwie.
Nie, dwie, półtorej.
No dobra.
Zawsze lepiej dodać najpierw mniej, a potem więcej. Tak to wygląda mniej więcej.
I tutaj najlepszym tipem jest to, że te ziemniaki same takie z siebie to nie zrobią takiej konsystencji, jak powinny, bo tutaj z tego konsystencja powinna Wam wyjść taka mniej więcej jak takiego serowego dipu do nachosów, tylko trochę bardziej płynna, żeby to dało się po prostu wylać na lasagne, na makaron. I ja tutaj czasami dodaję po prostu albo trochę wody, tylko też nie za dużo, pilnuję tej konsystencji, albo mleka po prostu niesłodzonego, tylko też niedużo, żeby złapać odpowiednią konsystencję. Słuchajcie, konsystencja tego powinna być mniej więcej taka. Czyli mamy dip do nachosów, ale on jest w miarę płynny, więc będzie dało się go wylać na makaron. I tak jak widzicie, on jest tylko trochę żółty. Ja tutaj dodałam mało tej kurkumy, żeby nie była wyczuwalna w smaku. Z marchewką ten y, sos serowy wyjdzie dużo bardziej żółty, taki nawet pomarańczowy a la cheddar. Także tak to wygląda i to będziemy dawać na końcu. Jeszcze tylko spróbujemy, czy na pewno jest dobrze doprawiony. Ewentualnie dodamy tych wszystkich przypraw, o których Wam mówiłam. I zblendujemy jeszcze raz i będzie gotowe. My to akurat pieczemy w takim naczyniu żaroodpornym, bez pokrywki. I na dno zawsze wykładamy trochę sosu. Tutaj jest, podejrzewam, z jakieś cztery łyżki. Zazwyczaj wykładaliśmy pomidorowy, ale jakoś dzisiaj położyłam szpinakowy, w zasadzie nie ma to większego znaczenia. Obgotujemy makaron i pokażę Wam potem, jak wygląda taka złożona lasagna, albo pokażę Wam jeszcze, jak my to układamy, jakimi warstwami. Tutaj już mamy kilka płatów, które są obgotowane. O, jeżeli one już są takie, to są gotowe. I teraz będziemy powoli składać lasagne. Tylko sobie nie poparzcie palców, tak jak ja właśnie przed chwilą. I tutaj generalnie będziemy docinać po prostu te płaty, tak żeby się tutaj wszystko zmieściło. I pokażę Wam zaraz, co dalej. Teraz dokładam, jak widzicie, sos pomidorowy. Nie nakładam go jakoś kosmicznie dużo, tak dosłownie, aby tylko przykrył płaty makaronu. I teraz mój patent na to, żeby to się nie rozwalało, jest bardzo prosty, a mianowicie, jeśli w tym teraz układałam w tę stronę, odwracam o dziewięćdziesiąt stopni, układam w tę stronę i tak za każdym razem, i wtedy mam pewność, że te płaty makaronu mi się nie rozpadną, bo będą leżały w tą samą stronę. Także teraz biorę sobie kolejny płat i układam znowu, tylko teraz w tą stronę. I tak naprawdę robię po prostu do końca, do kiedy mi się skończy makaron i do kiedy mi się skończą sosy. Także będziemy teraz kładli na zmianę szpinak, makaron, sos pomidorowy, makaron, sos pomidorowy, makaron, szpinak. Zobaczymy, na ile nam starczy sosu i makaronu. Także pokażę Wam, jak wygląda już złożona lasagna. Mieliśmy tutaj taki mały wypadek, to znaczy za mało było makaronu w paczce, nie wiemy dlaczego. Więc ta ostatnia warstwa wygląda bardzo prowizorycznie, ale zaraz ją zalejemy tym serowym sosem i tak będzie spoko, także tutaj po prostu powinna być jeszcze kolejna warstwa makaronu na szpinaku i dopiero na tej ostatniej warstwie makaronu powinien być sos serowy.
Jak widzicie, tego serowego sosu dajemy bardzo dużo, bo lubimy serowe rzeczy. Także jeśli ktoś jest wielbicielem lasagne i płacze na weganizmie, że nie może jej zjeść, bo nie ma sera, to myślę, że to jest całkiem spoko rozwiązanie. No i jak widzicie, rozsmarowuję trochę ten sos. On przez to, że zaczął stygnąć, to już troszeczkę skrobia z ziemniaków puściła i zrobił się bardziej gęsty. Ale jak widzicie, nadal da się z nim pracować. To, co jest najważniejsze, to to, żeby tym ostatnim sosem, tą ostatnią warstwą, dokładnie przykryć wszelkie jakieś tam wystające kawałki makaronu. Bo w piekarniku one po prostu, dokładnie, bo one w piekarniku po prostu się spalą.
Takie jak ty.
A tego nie chcemy, dlatego trzeba to bardzo dokładnie przykryć. Tutaj już się nam trochę miesza szpinak z tym sosem serowym, ale to nic się nie dzieje. Postarajcie się nie wylizać łyżki, chociaż oboje z Damianem wiemy, że jest to praktycznie niemożliwe, więc... Yy...
To liżemy.
Sorry.
<laughs> Jeszcze to do oblizania.
A to, a to pewnie zje Damian.
No bo...
No dokładnie. Także tak wygląda złożona lasagna. Po co mnie nagrywałeś?
Bo mogę.
Jak widzicie, tutaj jest po prostu kilka warstw. Dokładnie. I ze względu na to, że my mamy to naczynie bez y, pokrywki, to przykryjemy to folią aluminiową. No, mało ekologiczne, ale zawsze jakoś tam działa. Y, I wstawiamy tą lasagne do piekarnika na ile, kochanie?
dwieście stopni.
Na dwieście stopni, na pół godziny z folią i później na ostatnie dziesięć minut zdejmujemy folię. Także w sumie czterdzieści minut, grzanie góra-dół. No i w zasadzie tyle. Koniec lasagne. Także tak wygląda robienie naszej lasagne. Damian, jak widzicie, wyjada resztki z sosu serowego. No cóż.
Bo uwielbiam, no.
A ja muszę iść odpocząć. Zmontuję dla Was od razu ten film, więc podejrzewam, że jeszcze za chwilę wejdzie na kanał. Naprawdę. Idź sobie. Dajcie znać, czy takie przepisy w formie filmu Wam się podobają, to będziemy nagrywać tego więcej, bo mamy tego sporo. A Damian się ze mnie śmieje. Nie ma tak wsparcie. Także czekam na Wasze reakcje w komentarzach. I jeśli odtworzycie tą lasagne z naszego przepisu, to nie zapomnijcie oznaczyć mnie na Instagramie. W opisie macie moją nazwę, więc możecie mnie też zaobserwować. Ja tam dużo częściej wrzucam jakieś przepisy i zdjęcia jedzenia, które jemy. Także do następnego!
A ja idę zmywać.
Słuchajcie, montuję właśnie ten film z przepisem na lasagne i przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz. E, ten sos serowy, tak samo jak szpinakowy i pomidorowy, możecie wykorzystać do e, makaronu po prostu, jako zwykły sos i też będzie w porządku, a mało tego, to zamiast sera z ziemniaka możecie zrobić ser z nerkowców albo z tofu. Opcji jest sporo, ja robię to zazwyczaj tą z ziemniaka, bo jest po prostu najprostsza i najtańsza. E, no i tak, także możecie naprawdę tam kombinować, montować różne sosy. Kiedyś jedliśmy chyba w Leonardo mm, taką lasagne. Ona była pomidorowo, właśnie szpinakowa, ale tam był sos pomidorowy z soczewicą, a nie z granulatem, więc to też jest, też jest fajna opcja. Słuchajcie, uwaga, właśnie wyjęliśmy lasagne z piekarnika i wygląda najlepiej ze wszystkich lasagne, które kiedykolwiek zrobiliśmy. Tum, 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 tum. Jak widzicie, ser z ziemniaka też da się przypiec, więc tak to wygląda. I to, że te brzegi tak podeszły, to jest jakby normalne w takim naczyniu. Podejrzewam, że gdyby to było zwykłe naczynie z pokrywką, to inaczej by to wyglądało. No powiedzcie, że to nie jest piękne.
Daj okejkę.
Jest okejka i słuchajcie, idziemy jeść, a ja wam wrzucam teraz ten film.